Big gang shit.
Los pasajeros y usuarios en general deberán usar cubrebocas todo el tiempo que.
Miami. Wielowymiarowe miasto, gdzie amerykański sen spotyka karaibski luz.
Tygiel kulturowy, w którym częściej niż angielski słyszy się hiszpański. Miejsce o bogatej kulturze i intrygującej historii doceniane w wielu produkcjach filmowych.
W dzisiejszym filmie zabierzemy Was do miasta, które wciąga i inspiruje. Zostańcie z nami. Jesteśmy już w Miami. Lot był krótszy niż myśleliśmy, bo trwał tak naprawdę tylko godzinę 15.
Tak.
Także bardzo szybko to poszło. Jesteśmy już na miejscu, dotarliśmy do naszego Airbnb. Mieszkamy w Little Havana, czyli w dzielnicy kubańskiej. Jest już dosyć późno, bo słońce zachodzi, ale chcemy jeszcze ten dzień wykorzystać. Także przejdziemy się tutaj po okolicy. Zobaczymy sobie Calle Ocho, tam jest dużo miejsc, gdzie możemy coś fajnego zjeść. Są tam jakieś kubańskie lokalne knajpki. Także poznamy Miami z trochę innej strony. Jutro planujemy dotrzeć na South Beach. Taki jest plan jak na razie, ale dzisiaj jeszcze zaliczamy Little Havana.
Za Airbnb zapłaciliśmy $260 za 3 noce. Wynajmujemy pokój w domu. Także jest to bardzo dobra cena, jeżeli chodzi o Miami, dlatego że tutaj jest bardzo drogo. To była jedna z tańszych opcji. Nawet łóżka w hostelach kosztują tyle, także myślę, że dobrze trafiliśmy. Jest naprawdę bardzo przyjemnie, bardzo czysto.
Z lotniska tutaj dostaliśmy się liftem, czyli to jest coś w stylu Ubera.
Tylko jest tańsze od Ubera.
Za przejazd zapłaciliśmy $15, także jak na te warunki to naprawdę nieźle.
Jesteśmy w knajpie El Rey de las Fritas w dzielnicy kubańskiej przy Calle Ocho i znaleźliśmy tą knajpę na kanale Marka Winsa, naszego ulubionego vlogera. Bardzo polecał ją i bardzo fajnie wyglądały Rzeczy, które tutaj jadł. Ceny są super, dlatego że można tutaj zjeść od 4 dolarów nawet. Witryny sklepowe tutaj w dzielnicy kubańskiej są w języku hiszpańskim. Wszędzie słychać hiszpański. Byliśmy w sklepie po wodę i też mówili w sklepie wszyscy po hiszpańsku. No generalnie jest taki klimacik bardziej latynoski niż amerykański.
Tak wygląda moja kanapka i do tego kubańska kawa.
O,
Mega słodka, mega mocna, ale naprawdę przyjemna.
tak. W tej filiżance widziałam, jak to pani robiła tutaj. W tej filiżance są dwie łyżki cukru.
A tak wygląda danie Marty.
O matko.
Dobra.
Pyszne, spróbujemy z tym sosem. Nie wiem, co to za sos, boję się, że jest tak ostry, że umrę, ale nie jest w ogóle ostry.
Za nasze jedzenie zapłaciliśmy nieco ponad 11 dolarów. Jedzenie było bardzo dobre, fajny kubański klimacik, bardzo mili ludzie. Idziemy jeszcze się przejść kawałek tutaj tą kubańską dzielnicą, Calle Ocho dokładnie. Zobaczymy, jak to wygląda. I powoli będziemy wracać, bo się ściemnia, a jutro planujemy wstać bardzo wcześnie i zacząć dzień z pompą. Mega zarąbisty tu jest klimat. Wszędzie są takie małe sklepiki z cygarami własnoręcznie robionymi. Ludzie sobie siedzą na zewnątrz, piją kawę, piją piwo, popalają te cygara. Super, naprawdę, mega klimat. Wszędzie pełno murali. Bardzo fajne miejsce.
Byliśmy właśnie w super lodziarni, którą też znaleźliśmy na kanale Marka Winsa. Jak ci smakuje, Michał?
Coś wspaniałego. Za dwie takie kulki zapłaciliśmy 10 dolców. W środku dali nam popróbować różnych smaków. Są tutaj naprawdę różne dziwne smaki, na przykład whisky. Także super miejsce, mega polecamy.
Cześć, słuchajcie, to jest nasz drugi dzień w Miami. Zaczynamy dzień od Versailles. Dobrze to przeczytałam? Versailles, tak. To jest piekarnia, kawiarnia w dzielnicy kubańskiej, w której zaraz zjemy śniadanie, napijemy się pysznej kawy.
Zamówiliśmy dwie kubańskie kanapki.
Jedna z serem, druga z mięsem i pastelitos z kokosem i z serem. Czyli takie smażone ciasto z nadzieniem, do tego sok pomarańczowy i dwie kawy kubańskie. W sumie za to wszystko zapłaciliśmy 22 dolary 77 centów. Generalnie świetny był tam klimat, naprawdę dużo Kubańczyków. Mamy wrażenie, że tam czas się zatrzymał po prostu.
Tak, tak. Trochę jak na filmie Scarface, takie scenki rodzajowe z życia właśnie kubańskich emigrantów żyjących w Miami.
Dokładnie.
Mega ciekawie się to obserwowało, fajny klimat, super jedzenie.
Idziemy złapać autobus i zmierzamy już w stronę South Beach. Także do zobaczenia na plaży. Dotarliśmy na South Beach. Bilety z downtown tutaj kosztowały nas 5 dolarów za dwie osoby. Także lecimy zwiedzać.
Wow, ale klimacik jest taki osobliwy. Nigdzie jeszcze takiego klimatu nie czułam jak tutaj. Tacy fajni ludzie są, co i różne nas zagadują.
Byliśmy w sklepie kupić wodę i okazuje się, że na tych schodach nagrywali scenę masakry Scarface z Pacino. Te schody, gdzie nagrywali Scarface'a, znajdują się zaraz obok Colony Hotel na Ocean Drive.
Jesteśmy właśnie pod domem Versace. Tutaj właśnie został zastrzelony. Teraz jest tutaj knajpa i hotel.
Jak ci smakuje cygaro?
Nie wiem, jak to się pali. <laughs> Nie mogę tego.
Nie zaciągasz się.
Nie, <laughs> nie leci mi dym. Nie wiem, jak to się pali. Nie, jakoś nie mogę się wczuć. Czekaj.
Przyszliśmy zjeść do miejsca, które nazywa się Time Out Market. Jest blisko Lincoln Road. Zamówiliśmy sobie wietnamską zupę pho i pierożki bao. Tak to wygląda. Zapłaciliśmy 28 dolarów.
Jest to takie jedno duże pomieszczenie, w którym macie różne stoiska z kuchniami świata. Jest na przykład wietnamski punkt, jest peruwiański, jest kolumbijski, są też drinki. Akurat jesteśmy tutaj i jest happy hour, także piwko kosztuje $5, wino kieliszek $7, a drink $8. Kolejny dzień w Miami, jest piękna pogoda. Wczoraj zakończyliśmy dzień spacerem po Ocean Drive. Jesteśmy właśnie w downtown i idziemy do El Sitio, czyli wenezuelskiej knajpy, na śniadanie.
Przyszło już nasze jedzenie. Ja zamówiłem arepę z kurczakiem i awokado. Arepa to jest taki placek kukurydziany. Do tego kawa. Marta ma sok z marakui i
Jest to placek z kukurydzy. W środku jest wenezuelski ser i na wierzchu też jest ser i tutaj jest jakaś śmietana.
jedzenie było naprawdę dobre. Fajnie było spróbować czegoś nowego. Nie mieliśmy jeszcze okazji jeść wenezuelskich potraw. Także naprawdę polecamy. Wiadomo, jest troszkę drożej niż na przykład w dzielnicy kubańskiej, ale to oczywiste, jesteśmy w downtown, także tutaj wszystko będzie droższe.
Michał właśnie oprowadził mnie po Bayside Market. Bardzo dobrze pamiętał to miejsce, był tutaj 6 lat temu i mieszkał tutaj niedaleko, także też pokazał mi trochę downtown przed chwilą. Bayside jest takim jednym dużym, otwartym centrum handlowym, w którym są knajpy, kawiarnie, lodziarnie, sklepy z ciuchami, z pamiątkami. Jest tutaj też takie duże koło widokowe i obok jest marina, także można sobie też popłynąć na taką wycieczkę, czy jakimś większym statkiem, czy jakąś łódeczką. Tutaj największe branie ma taki tour Celebrity Houses Tour. I tutaj jest ogromna kolejka, długa kolejka właśnie po to, żeby sobie obejrzeć domy celebrytów, które są gdzieś tu w pobliżu.
Dotarliśmy właśnie do Wynwood. Z downtown dojedziecie tutaj autobusem numer 2.
Za bilet płaci się 2,50. Generalnie na pierwszy rzut oka jest to mega kolorowa dzielnica pełna murali, jakichś galerii artystycznych.
Wszędzie leci muzyka. Fajne spociki już widzę z matchą i innymi ciekawymi, dobrymi rzeczami, także na pewno sobie gdzieś przysiądziemy. No i co, idziemy eksplorować Wynwood, no.
Pan nam ma. Idziemy.
Znaleźliśmy super miejscówkę Wynwood Marketplace, także fajnie wygląda, jest dużo ludzi, dzieje się. Idziemy.
Zatrzymaliśmy się w miejscówce, która nazywa się Yoko Matcha. Na matchę, czyli na zieloną japońską herbatę, i na cold brew, czyli na kawę przygotowywaną bez użycia gorącej wody. Za takie dwie przyjemności zapłaciliśmy $10.
To jest po prostu obłędne, to jest mój ulubiony napój i uwaga, jesteśmy w miejscu, w którym kupicie oprócz matchy, przeróżnej matchy, matchy z hibiskusem, matchę z kawą, matchę z lemoniadą i tak dalej, i tak dalej. Kupicie jeszcze lody o smaku matchy, kupicie jeszcze wypieki o smaku matchy i różne słodycze o smaku matchy. Także ja jestem w raju i będziemy tu dzisiaj siedzieć długo. Przyjemnie się siedzi bez klima. Także fajnie, polecamy Wam, jeżeli lubicie matchę albo jeżeli chcecie spróbować matchy, to przychodźcie do Yoko Matcha. Odeszliśmy sobie kawałek od tych głównych ulic w Wynwood i znaleźliśmy food trucka, który nazywa się Piacere. Jest to włoski food truck. Zamówiliśmy margaritę i taki chlebek z nutellą. Zapłaciliśmy za wszystko, jeszcze za wodę $20. Boże, smakuje tak samo jak wygląda.
<laughs> No, okej.
Tak.
Super, że tu trafiliśmy. Naprawdę, wystarczy trochę odejść na bok. Nie dość, że zapłacicie mniej, to zjecie naprawdę dobrze, autentycznie. W środku Nutella, ciasto po prostu jak na pizzę, posypane cukrem pudrem.
O Boże.
Wow.
Nie daliśmy rady tego dojeść, ale było cudo, widzę, że Marta jest w siódmym niebie.
Jezu. <laughs> Ja, jeżeli nie byłam w stanie tego dojeść, to znaczy, że naprawdę, słuchajcie, można się najeść i to tak dobrze najeść. W każdym razie jeszcze mamy plan przejścia do Design District i to jest jakiś kilometr stąd, także pójdziemy tam, zobaczymy, co tam się dzieje, a później pewnie skierujemy się do Little Havana. Generalnie to miejsce, w którym teraz jesteśmy, to okolica Wynwood, najbardziej mi się podoba. Michał, jak ci się tobie podoba? Tobie się bardziej podoba ta okolica Downtown South Beach czy Little Havana?
Myślę, że mi też się najbardziej podoba ze względu na to, że jest autentyczna. South Beach wiadomo, no, jest to imprezowe miejsce przeznaczone po to, żeby po prostu zaspokoić potrzeby przyjezdnych. Nie ma tam żadnej oryginalności i autentyczności. Tutaj już jest bardzo klimatycznie, jest dużo fajnych, niewielkich miejsc, gdzie można zjeść. Super, ta dzielnica mi się bardzo podoba. Downtown, no wiadomo, jest piękną dzielnicą, ale to są po prostu wieżowce. Tu jest świetnie.
Little Havana też oczywiście ma swój klimat, też jest fajna, autentyczna.
A, no tak.
Natomiast tutaj ja na przykład czuję się jak w domu, w sensie mogłabym tutaj mieszkać, bo są naprawdę fajne osiedla, food trucki, piękne murale, takie artystyczne właśnie przestrzenie. Ja na przykład bardzo lubię, Michał zresztą też, obydwoje lubimy taką różnorodność, gdzie na przykład wyjdziesz z domu i możesz sobie zjeść autentyczne włoskie jedzenie, czy autentyczne tajskie jedzenie. Jednocześnie tutaj jest bardzo dużo takich fajnych spocików właśnie wegańskich, wegetariańskich, bezglutenowych i tak dalej. Ja też to bardzo doceniam.
Tutaj co 30 sekund dosłownie lądują samoloty.
Jesteśmy właśnie w Design District. Jest to dzielnica drogich markowych sklepów, drogich knajp i przyjeżdżają tutaj same luksusowe samochody. Także to jest niezłe doświadczenie. Ale Miami jest tak niesamowicie różnorodne, że naprawdę zadziwia mnie. Zadziwia mnie to miasto. Na South Beach bardziej widać taki kicz, wiecie, ktoś przyjeżdża, wypożycza sobie luksusowy samochód, odpala muzę na full i po prostu otwiera szybę, jedzie i macha do wszystkich i krzyczy.
Tak.
Natomiast tutaj jest trochę inaczej i tu już widać, że po prostu to są zamożni ludzie, no.
Którzy przychodzą sobie na zakupy.
Którzy przychodzą, tak, którzy przychodzą na zakupy.
Także troszkę inny klimat, ale no na pewno ciekawe doświadczenie. Warto zobaczyć.
Tak. W ogóle warto się tutaj poszwendać i wiecie, od dzielnicy do dzielnicy pojeździć i zobaczyć.
Tak, zobaczyć ten kontrast.
Tak, dokładnie, zobaczyć kontrast.
Bo naprawdę w Miami jest sporo kontrastów, od Little Havana, dzielnicy kubańskiej, po prostu po takie dzielnice, gdzie są same luksusowe sklepy, także bardzo ciekawie.
Jest mega przyjemnie, także chwilę sobie pochodzimy No i co? Będziemy kierować się w kierunku Little Havana, bo robi się już ciemno i już czuję w nogach. O, polskie nazwisko, patrzcie.
Pozdrawiamy pana Markowicza.
Tell me what I say, what I say, what I say, tell me what I say, what I say, tell me what I say, yeah. Tell me what I say, what I say, tell me what I say, yeah. A ver, no se oye nada, caballero. Mira, yo tengo 73. Ustedes tienen que meterla mejor que yo. Oye, mira. Y vuelvo otra vez. Tell me what I say, baby. Dice. Tell me what I say, tell me what I say, what I say. A ver. Tell me what I say.
Ostatni dzień w Miami. Rozpoczynamy na South Beach i idziemy właśnie na śniadanie do takiego typowego amerykańskiego miejsca. Nazywa się 11th Street Diner. Także będziemy sobie jeść amerykańskie dzisiaj jedzenie, nie kubańskie, nie wenezuelskie. No i szykujemy się na kolejny lot, na kolejne miejsce. Wylatujemy z Miami o 11 wieczorem. Także mamy jeszcze dużo czasu dzisiaj i spędzimy sobie go właśnie tutaj w tej okolicy. Po plażowaniu przyszliśmy sobie do Sriracha House, czyli do knajpy, która podaje azjatyckie makarony.
Big gang shit. You already know.
Jeżeli film Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i komentarz. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście.
Linki do naszych mediów społecznościowych znajdziecie w opisie tego filmu. Do zobaczenia!